Late at night when you realize you're on your own, and all the feelings inside you, they start to grow. Please tell me that it's alright, alright, alright. I wanna know. Please tell me that it's alright, alright, alright. I wanna know. Please tell me, 'cause everybody's got something.
Poczet sztandarowy na uroczystość rozpoczęcia roku szkolnego 2016/2017 wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Spocznij.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo się cieszę, że Was tutaj dzisiaj wszystkich widzę. Pięknie uśmiechnięci, pięknie wyglądający, poopalani. Minęły wakacje? Minęły wakacje? Nie, nie minęły. 1 września dla Was nie minęły. Dla mnie też jeszcze nie minęły. Kto jest zadowolony z minionych wakacji? Nie jesteście zadowoleni z wakacji? To teraz nie opuszczacie rączki i ci sami, co się cieszą z minionych wakacji, cieszą się z 1 września i dzisiaj tutaj razem jesteśmy. To tak by było. Ja witam Was wszystkich jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie, szczególnie tych maluszków, które dzisiaj tutaj do nas dotarły, takie najmniejsze, tak? I mamy tych większych, mamy z nimi też tutaj dzisiaj, tak? I tutaj już troszeczkę tych większych, co już chodzili też, tak? Czy nie?
Tak. Sala wam się zmieni, widzicie? Panią, która obok was stoi? Widzicie panią, która obok was stoi, czy nie? Widzicie? A, no jakoś tak. Widzicie, tak? No pani tak, buty na obcasie, a wy jej nie widzicie, ja nie wiem, tak? Mamy klasę drugą i panią Lawrek, prawda? Tak? I panią Chorąży i klasę trzecią. I klasa czwarta, a wychowawczyni tutaj, pani Dobrowolska, tak? I klasa piąta i pani Maciejewska też nam tutaj gdzieś stanęła, jest tutaj. I moja szósta też już sprawdziłam, że jest. Szósta jest w komplecie. Czy piąta jest w komplecie? Tak. Tak. A czwarta? Tak. A trzecia? Nie mamy. A tu też nie mamy w komplecie. A tutaj mamy tyle, ile trzeba. Tak. Tak. O. Wakacje minęły, my zaczynamy. Dzisiaj przyszliście. Pierwszy dzwonek już zabrzmiał, tak? Kto słyszał dzwonek? No właśnie, że ja sobie tak pozwoliłam zadzwonić i tutaj naszym jest właśnie powiedziałam tak, wreszcie zabrzmiał dzwonek, wreszcie są dzieciaki, wreszcie jest szkoła i wreszcie będziemy normalnie pracowali. I bardzo się z tego powodu cieszę. I chciałabym jeszcze tak życzyć Wam bardzo, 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 bardzo serdecznie tego, że wypoczęliście, macie mnóstwo siły, żeby Wam się dobrze w tym roku pracowało, żeby szkoła była radosna, ale żebyście się też troszeczkę pomęczyli w tej szkole, bo wtedy dopiero mamy Za gorąco może. Ja się cieszę, że Państwa dzisiaj tutaj z nami tyle jest. Bo ja wiem, że dla Państwa to też jest ogromne przeżycie, jak te Wasze maluchy. I maluchy, i większe, i mniejsze, jakkolwiek by nie było, przychodzą i zaczynają nowy etap. I nowe wyzwania przed Państwem, ale życzę, żeby nam się dobrze współpracowało. Życzę Państwu bardzo wielu takiej radości z tych sukcesów Państwa dzieci na miarę ich możliwości. A kadrze, co ja mogę powiedzieć? Zdrowia przede wszystkim, radości, sukcesów naszych uczniów, tak? I cierpliwości do wszystkiego, jakby nie było. Mam jeszcze parę ogłoszeń, żeby nie przeciągać, bo pierwszy dzień to jak zwykle jest dosyć trudny. Teraz już do Państwa. Bardzo proszę, żeby rodzice, którzy są zainteresowani.
Czy bezpłatnych dożywianie, bądź też stypendiami dla dzieci. Wszystko odbieramy w GOPS-ie, w Wąszewie Borkach, łącznie z wnioskami na stypendia. Nie będzie dofinansowania do podręczników dla klasy szóstej, ja jutro przekażę. Nie ma. Wszystkie pozostałe dzieciaki podręczniki mają za darmo. To Państwo też już to wiecie. Obiady ruszą od poniedziałku. Jutro podamy informacje, jakie są kwoty, one się nie zmieniły, tak jak w tamtym roku, więc będzie można zadeklarować. Na pewno pójdą jutro też karteczki dotyczące programu owoce i warzywa od zerówki do klasy trzeciej włącznie. Później jeszcze mleko, propozycja ubezpieczenia 22 zł dla chętnych oczywiście, też pójdą deklaracje do Państwa, będziecie mogli zdecydować. Wzorem roku minionego po konsultacji z Radą Rodziców PZU. To takie podstawowe, najważniejsze informacje, które chciałabym. Jeżeli ktoś ma taki rewelacyjny plan lekcji, to poproszę, żeby go jeszcze przytrzymał, żebyśmy mogli przyszły tydzień przetestować wszystko, zanim wpiszecie do własnej. Jeszcze zapomniałam powiedzieć. Wnioski świetlicowe do odbioru w sekretariacie. Chcę tylko powiedzieć, że opieka na pewno będziemy mieli codziennie od 8 rano świetlicę. Zobaczymy, jak nam to będzie wychodziło w zależności od tego, jak Państwo będziecie deklarowali. Trochę nam się pozmieniało, trochę przenosiliśmy bibliotekę, salę lekcyjną. Mam nadzieję, że jakoś to zorganizowaliśmy i, że tak powiem, z korzyścią i dla Państwa dzieci, i dla Państwa, no i dla nas, mam nadzieję, również. Także takie te podstawowe informacje, o wszystkie inne do wychowawców. Spotkania będą tak. Maluszki tam, gdzie zeróweczka. Druga grupa tam, gdzie było przy schodach, tam, gdzie była klasa pierwsza i druga. A tak, teraz mamy taką fajną salę tutaj dla nich, tam gdzie była biblioteka. Klasa trzecia, tam gdzie jest w sali komputerowej. Klasa czwarta w swojej sali, tam gdzie mamy tablicę interaktywną. Klasa piąta na górę i klasa szósta też na górę. Ja wiem, że jest gorąco, ja już zaraz kończę, żeby nie przeciągać. Słuchajcie, jak wyprowadzimy, posłuchajcie mnie, jak wyprowadzimy poczet, to wzorem lat minionych poproszę, żeby kolejno klasy do zdjęcia się ustawiły. Dobrze?
I teraz jeszcze posłuchajcie mnie przez chwileczkę. W niedzielę 4 września o godzinie 11:30 zapraszam w imieniu księdza proboszcza, pani Uli Skojicz, na mszę świętą inaugurującą nowy rok szkolny 2000. Nie w Antoniach, w kościele, w kościele, w kościele. Zapraszamy do kościoła. Pan wójt prosił również, żeby w jego imieniu zaprosić na dożynki gminne. Też w niedzielę w Żebrach co roku się odbywają. Troszeczkę później, także można być i na jednym, i na drugim połączyć. Mam nadzieję, że nasze dzieciaki też tam będą naszą szkołę reprezentowały. To co? To co? O, dobrze nam się patrzy. Słuchajcie, czyli co? Czego możemy sobie życzyć na nowy rok? Czego byście chcieli? Dobrych ocen i czego jeszcze? I czego jeszcze? Tylko dobrych ocen, niczego więcej? A, i mniej kartkówek. A ja wam jeszcze życzę uśmiechu i radości i takiego fajnego odnajdywania się w tej szkole, żebyśmy się tutaj wszyscy bardzo dobrze czuli. Dziękuję. Gdzie mamy Wiktorię? Tutaj mamy. Przekazuję głos. Dziękuję bardzo.
Baczność! Poczet sztandarowy wyprowadzić. Spocznij.
I teraz ja tutaj już zapraszam do tych zdjęć, dobrze?